Siemka, w dzisiejszym odcineczku mały poradnik. Tak, jeśli na przykład wasi koledzy mają jakąś gierkę za kasę, a nie chcecie tracić hajsu, żeby ją kupić, to możecie po prostu za darmo ją pobrać z neta. Wchodzicie w waszą przeglądarkę, w linku wpisujecie Android, ja już mam androidpolska.pl, wchodzicie w nią, tak. Jak widzicie, jestem zalogowany, wy musicie stworzyć własne konto i się zalogować. Gratuluję, zostałeś zalogowany. Dziękuję. Tak, szukaj słowo. Co, dajmy na przykład GTA, tak, chcecie sobie pobrać GTA. Wchodzicie, macie tu różne, klikacie, to jest, tak. Akurat to pierwsze lepsze wziąłem, klikacie pobierz. No jak widać, coś się zwaliło i nie jestem zalogowana, ale to już mniejsza z tym. Klikacie pobierz, potem z kolei jak wam się to wyświetli, zostaniecie takie czarne te, takie no kurczę, jak wam to powiedzieć, kwadraciki czy coś tam czarnego już. Mało mnie, no coś tam, nie? I klikacie w to pierwsze, ten pierwszy kwadracik czarny i wam się pobiera. Jeśli wam się pobierze, po prostu czekacie, wchodzicie, otwieracie plik i gracie, nie? Po prostu gracie. Tak. Jeśli chcecie haki do tej gry, to jest też na to sposób. Wpisujecie hack, chwilka, chwilka, najpierw będzie www.hack myślnik c a sorry, crack, tak, i tam się, aj, sorry, sorry, bierzecie to pierwsze, oj, say what, nie wiem, i macie tu różne haki, co nie? Crossy Road hack. Weźmy. Dajecie download now, sorry. I wam się pobiera. No. Czekacie.
Bierzecie to pierwsze, klikacie download. Klikacie Sign Up Now. Tutaj się rejestrujecie. First name. Nie wiem, dajmy na to. Tak, nie. Potem będzie. No i tutaj się logujecie, dajecie Sign Up Now, potem dajecie download, pobieracie i macie hack do tej gry. Jeśli ta strona Wam nie pomoże, wpisujecie tak www.hack- co tam było, sorry, sorry, coś mi nie teges jest, crack.pl, wchodzicie w to i tak, polecam bardzo tą stronkę, bo jest fajna, chyba najlepsza strona z hakami. Jak tu macie, o tutaj, szukaj, klikacie. Sorry, jakieś mam bugi straszne. No i po prostu nie wiem, dajmy na przykład grę Agar i Agario. Ostatnio stała się ta bardzo popularna gra. Niczego nie znaleziono. Aha, super. Aha, sorry, źle wpisałem. I macie tutaj, grasz w Agario. Chcesz powiększyć ilość punktów, a zarazem rozmiar Agara? Dobrze trafiłeś. Przedstawiono nowego haka do agar.io, dzięki któremu i tak bla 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 bla. Nie, i tak. Coś mi się zwaliło. No co jest? Ej. No, say what? O, jest, jest, jest. I tutaj, jak widzicie, macie to wszystko.
Możecie, jak tu widać, pobierz i zainstaluj haka, link na dole, uruchom crack. Powinien tak wyglądać, jak widzicie, macie tu na obrazku. Sorry, mam mało baterii, więc muszę szybko kończyć z tym poradnikiem. Powiększyć. Wpisz liczbę punktów od 10 do 9999, czyli 9999. Niesamowita liczba, nie sądzicie? No i dajecie. I proszę, przed macie. I jesteś po. No. Link. Klikacie tutaj pobierz i wszystko ładnie wam się pobiera. Wchodzicie w to i link już macie. Jeśli poradnik wam się podobał, daj lajka, a moje filmiki i mój kanał daj suba. Z góry dzięki. Na razie.